Kiedyś zadzwonił do mnie kolega Klaretyn. Ty masz katechezę z przedszkolakami u nas, co nie? Pyta. No mam, odpowiadam. A on na to, to co im tam mówisz na tej katechezie? I opowiada dalej. Miałem w niedzielę kazanie do dzieci. Była Ewangelia o ukrzyżowaniu Pana Jezusa. Zapytałem więc, czy ktoś pamięta, co było napisane na tabliczce na krzyżu. Zgłasza się Maciek, taki maluch z twojej grupy. Podchodzę z mikrofonem, a on pyta, powiedzieć po hebrajsku, po grecku czy po łacinie? Witam serdecznie w sześćdziesiątym szóstym odcinku podcastu Przekazania, w którym usłyszysz zwykłe, normalne kazanie bez frazesów, bez zbędnych słów, a mam nadzieję, że czasem z odrobiną dobrego humoru. Ja nazywam się Adam Kwaśniewski i jestem księdzem, a teraz posłuchajmy Ewangelii na uroczystość Chrystusa Króla. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył. Lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli on jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. No więc od razu uspokajam. Nie, nie uczę dzieci greki ani łaciny. Ale rzeczywiście w okolicach uroczystości Chrystusa Króla robię z nimi takie proste ćwiczenie aktywizujące. Daję im kartkę z napisem z tabliczki, która znajdowała się na krzyżu, tak zwanego Titulus Crucis, oraz kalkę techniczną. Mają go sobie przerysować. Jak widzą te dziwne szlaczki hebrajskie i greckie, to jest trochę taki efekt wow, bo to wygląda egzotycznie, inaczej niż wszystko, co znają.
No i z całą pewnością Maciek nie potrafił powiedzieć tego po hebrajsku, ani po grecku, ani po łacinie, tylko coś sobie tam wymyślił, jak to mogłoby brzmieć. No ale bardzo fajnie, że udało mu się zapamiętać to, że ten napis był w trzech językach. Ale to tylko drobiazg, bo ważniejsze jest pytanie, które wraca co roku. Dlaczego uroczystość Chrystusa Króla czytamy opis najbardziej dramatycznego, upokarzającego momentu życia Jezusa? Bo śmierć na krzyżu to nie była zwykła śmierć. Nie chodzi nawet o skalę bólu, nie chodzi o tą stronę fizyczną. Ukrzyżowanie było karą dla tych, których chciano złamać psychicznie. Skazaniec miał czuć, jestem całkowicie bezsilny. Ktoś ma nade mną absolutną władzę. To był taki teatr upokorzenia i dlatego ta kara była zarezerwowana dla niewolników, dla zdrajców, dla skazańców. Właśnie dlatego, kiedy gladiatorzy pod przewodnictwem Spartakusa decydują się na powstanie, niewolnicy powstają przeciwko wolnym, to karą później za ten bunt Spartakusa, za jego powstanie jest ukrzyżowanie gladiatorów. A jednak właśnie ta scena staje się kluczem do zrozumienia królowania Jezusa. Dlaczego? Myślę, że warto jest, abyśmy sięgnęli trochę do tego, w jaki sposób koronowano króla w świecie starożytnym, szczególnie w świecie hellenistycznym, w tej kulturze grecko-rzymskiej. Nie mamy jednego pełnego opisu ceremonii, ale na podstawie wielu starożytnych świadectw, takich historyków jak Plutarch i Diodor czy Józef Flawiusz, możemy ją odtworzyć. I wyglądała mniej więcej tak. Pierwszy krok – diadem. Biały, jedwabny pas wiązany wokół głowy. Zakładał go kapłan wojskowy, a czasem zdarzało się, że w przypływie pewnej takiej siły, mocy sam król zawiązywał go sobie na głowie, żeby pokazać, że to on jest źródłem tej władzy. Ten diadem właśnie był w takiej formie, nie przypominał może koron, które noszą współcześni władcy, no ale był takim symbolem władzy. Krok drugi, proklamacja, czyli ogłoszenie. Wychodził herold albo kapłan i ogłaszał: oto jest król. No i zaraz po tym kroku następował krok trzeci, czyli aklamacja. Zebrani ludzie, lud w wielkiej ilości, albo często wojsko, bo to ono decydowało, kto zostanie królem, krzyczało jednym głosem z całych sił: Bazileus, król. To był okrzyk, który miał potwierdzić, że tak, my tutaj obecni uznajemy go jako króla, że tak, przyjmujemy jego zwierzchnictwo nad nami. Jesteśmy zdecydowani, żeby ten człowiek nam królował.
Kiedy te trzy kroki się dokonały, przychodził czas na czwarty krok, czyli tron. Król zasiadał na miejscu władzy. Formalnie obejmował swój urząd. Pozycja siedząca świadczyła o tym, że on jest najbardziej godny spośród wszystkich obecnych. Wszyscy stoją w jego obecności, a on jeden siedzi. I wreszcie krok piąty. Nadanie tytułu. Ogłaszano pełne imię króla. Oczywiście posługiwano się jego imieniem własnym, ale często dodawano wtedy przydomki. Mówiono, że oto tutaj przed nami jest król, padało imię i przydomek Soter, Zbawca, czy obrońca nasz, albo Epifanes, objawiony, ten, który się nam objawił, jesteśmy świadkami jego boskości, albo Euergetes, czyli dobroczyńca, ten, który czyni dobro. Więc prosty, znany wszystkim schemat, który można też zaobserwować w mniejszej lub większej formie także do dzisiaj, kiedy widzimy koronację współczesnych władców, jak choćby niedawno króla Karola w Wielkiej Brytanii. Ukoronowanie, ogłoszenie, proklamacja króla, aklamacja ludu, zasiądnięcie na tronie i nadanie tytułu królewskiego. I teraz popatrzmy na mękę Jezusa. Ewangelie opisują wydarzenia Wielkiego Piątku w sposób, który bardzo przypomina koronację. Ale wszystko jest odwrócone. Zaczyna się, no a jakże, od ukoronowania. Żołnierze upletli koronę z cierni i włożyli mu na głowę. Ukoronowanie, ale nie białym jedwabnym pasem, nie szczerozłotą koroną, ale koroną z cierni. Za chwilę następuje drugi moment, proklamacja. O ile w przypadku greckich królów to herold wychodził, ogłaszał, mówił, oto wasz król, to tutaj w pretorium Piłat stawia Jezusa przed tłumem i mówi te same słowa. Oto król wasz. I odpowiedzią na to wezwanie Piłata jest aklamacja, czyli okrzyk całego ludu, okrzyk wszystkich zebranych. Ale w tym przypadku nie jest to okrzyk czci, tylko wołanie na krzyż, ukrzyżuj go. I wreszcie krok czwarty, tron. Tylko tron Pana Jezusa nie jest z kości słoniowej, nie jest ze złota, nie jest ozdobiony drogimi kamieniami, nie jest w jakiś sposób wysłany aksamitem czy jakimś innym drogocennym płótnem. Tron Pana Jezusa jest zupełnie inny. Jezus zasiada w cudzysłowie na nim, rozpięty między niebem a ziemią. Tronem Pana Jezusa jest krzyż. I wreszcie tytuł.
Kiedy grecki król zostawał królem, Herold ogłaszał, to jest zbawca, to jest objawiony, to jest dobroczyńca. A tutaj Piłat postanowił ogłosić go w sposób bardzo jasny. Napisał na tabliczce, to jest król żydowski. Napisał to w trzech językach. Hebrajskim, językiem religii, greckim, językiem handlu i kultury i łaciną, językiem prawa i administracji. Tak, żeby nikt nie mógł powiedzieć, że nie zrozumiał. To jest bardzo mocne ogłoszenie tytułu. To jest ogłoszenie tytułu nie tylko dla jednego narodu, nie tylko dla jednej nacji, nie tylko dla jednego kraju, ale to jest ogłoszenie tego tytułu dla całego świata. Ktokolwiek w tamtym świecie przechodziłby obok krzyża Pana Jezusa i spojrzał na niego, z całą pewnością doskonale umiałby przeczytać to, co jest tam napisane. To nie jest już tytuł tylko jednego kraju, to jest deklaracja dla całego świata. Więc widzimy, że ten opis męki Pana Jezusa jest niezwykle podobny do opisu ukoronowania króla. Tyle tylko, że trochę tak właśnie jakoś na opak, trochę tak jakoś inaczej, trochę nie wprost. I zamiast wielkiej chwały, zamiast wielkiego święta mamy tu wielki dramat. Co to znaczy dla nas? Myślę, że Ewangelia pokazuje nam przede wszystkim, jak my mamy rozumieć tą scenę, pokazując za chwilę dwóch łotrów, którzy są ukrzyżowani razem z Panem Jezusem. Ewangelia daje nam dwa obrazy. Pierwszy, często to jest obraz widzialny. I jak patrzymy na mękę pańską przez ten pryzmat tylko i wyłącznie oczu, to widzimy klęskę, cierpienie, porażkę. I właśnie to widzi jeden z łotrów. Patrzy tylko oczami, drwi. Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Skoro tak, to wybaw więc siebie i nas. A w podtekście słyszymy, no nie wybawisz. Wszyscy tu umrzemy, jesteśmy straceni. Twoje królestwo, twoje mesjaństwo jest nic nie warte. Ale jest drugi obraz. Obraz, który widzi wiara. I tak patrzy drugi łotr. Mówi, on nic złego nie uczynił. Widzi to i dodaje słowa, które są wyznaniem wiary w króla. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. Jeden widzi koniec, drugi początek. Jeden widzi skazańca, drugi widzi króla. Żeby zobaczyć króla w tym, który jest przybity do krzyża, to trzeba na Ewangelię patrzeć w ten sposób, w jaki patrzyła święta Teresa z Avila, która pytała się na medytacji, na kontemplacji, na rozmyślaniu: Panie Jezu, jak to, co usłyszałam, jak to, co przeczytałam, jak to, co zobaczyłam, jak mam to rozumieć? I rzeczywiście Ewangelia pokazuje nam dwa obrazy. Jeden to obraz faktyczny, jeden to obraz literalny, a drugi to obraz sensu, tego, jak mamy to rozumieć.
Jeśli ktoś z was był w świątyni Opatrzności Bożej, to zna ten obraz. Nad ołtarzem głównym wisi ogromny krzyż, który jest przyczepiony do kopuły tej wielkiej świątyni. I on ma dwa oblicza. Od strony wiernych widzimy tradycyjny wizerunek ukrzyżowania. Ciało Chrystusa, cierpienie, śmierć. Pan Jezus jest rozebrany, jest tylko i wyłącznie w przepasce na biodrach. Jego głowa jest skłoniona, jego twarz jest wykrzywiona w grymasie cierpienia, a oczy są zamknięte. Ale jeśli obejrzysz krzyż i spojrzysz od strony prezbiterium, od strony tej, na którą patrzą sprawujący Eucharystię, zobaczysz coś innego. Chrystus jest tam ubrany w szatach królewskich, w purpurze, złocie, najdroższym błękicie. Wygląda nie tak, jakby był przybity do krzyża, ale tak, jakby ten krzyż podtrzymywał swoją potężną postacią, sposobem, w jaki jest wyprostowany majestatycznie, dumnie, patrzącego prosto na tego, kto spogląda na ten krzyż, z otwartymi oczami, patrzącego z godnością i mocą. Jeden krzyż, dwa spojrzenia. I właśnie to pytanie stawia nam dzisiejsza liturgia. Z której strony my patrzymy? Czy tylko z tej pasyjnej, pełnej bólu, czy także z tej chwalebnej, pełnej zwycięstwa? Czy widzimy tylko dramat człowieka, czy intronizację Boga? Bo krzyż Jezusa to nie jest porażka, to tron króla, który rządzi nie przemocą, lecz miłością. I to jest dobra wiadomość. Jego królowanie zaczyna się tam, gdzie po ludzku wszystko wydaje się kończyć. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego dzisiejszego odcinka podcastu Przekazanie, za wszystkie znaki waszej obecności, za wszystkie polubienia, subskrypcje, komentarze, obserwowanie. Jak zwykle zachęcam do tego, żeby dzielić się tym odcinkiem, wysłać go do każdego, kogo myślicie, że ten odcinek zainspiruje, czy będzie dla niego pomocny. Ale dzisiaj chciałbym powiedzieć o czymś jeszcze. Mianowicie w przyszłym tygodniu nie będzie takiego zwykłego niedzielnego kazania. Nie dlatego, że mi się nie chce, tylko dlatego, że ten odcinek, który był w zeszłym roku na pierwszą niedzielę Adwentu, jest jak najbardziej pasujący także w tym roku na pierwszą niedzielę Adwentu i dlatego odsyłam do niego. Ale odcinek będzie, tylko będzie trochę wcześniej, nie na niedzielę, tylko myślę, że uda się już może na czwartek, może na piątek rano. I będzie to odcinek specjalny, trochę o przygotowaniu się do Adwentu i o tym, co warto mieć w domu, kiedy ten Adwent się rozpoczyna. Więc w tygodniu wyczekujcie tego odcinka specjalnego, a w przyszłym tygodniu, jeśli chodzi o Ewangelię, to odsyłam do zeszłorocznego kazania z pierwszej niedzieli Adwentu. Jeszcze raz bardzo dziękuję za dzisiaj. Szczęść Boże i do usłyszenia.